Witam Państwa, z tej strony mikrofonu Tomasz Gołębiowski, redaktor naczelny CRN Polska. Moim i Państwa gościem jest Szymon Janiak, współzałożyciel i partner zarządzający w funduszu Venture Capital Czysta3. Dzień dobry.
Cześć, witam wszystkich, dziękuję bardzo za zaproszenie.
A ja dziękuję, że przyjąłeś nasze zaproszenie i od razu przejdę do rzeczy. Otóż niedawno postawiłeś taką tezę, że polski rynek startupów to jest taka dość mocno napompowana bańka, która niebawem pęknie. Pęknie z powodu tego, że kończą się okresy inwestycyjne pewnych publicznych programów, takich jak PFR Starter czy Bridge Alpha. Dlaczego te programy, które wymieniasz, są aż tak kluczowe dla przyszłości polskiego rynku startupów?
Tutaj warto by było zacząć od tego, że pomimo faktu, że polski rynek VC już od jakiegoś czasu funkcjonuje, to dalej jest to bardzo wczesny etap rozwoju. My zaczynaliśmy od tego, że powstały inne publiczne programy, takie jak 3.1 słynny czy KFK. I to były programy, na których wszyscy w Polsce uczyli się VC, dlatego że co do zasady największym problemem było to, żeby zebrać kapitał, dlatego że inwestorzy jako tacy nie mieli doświadczenia z tą klasą aktywów i bali się, że to będą po prostu utopione pieniądze. Wsparcie rządowe czy wsparcie publiczne pomaga w pewien sposób redukować ryzyko, dlatego że najczęściej jak się spojrzy na to, jaka jest konstrukcja tych programów, no to de facto wygląda to tak, że jest pewien w cudzysłowie wkład własny, czyli określona pula pieniędzy, która idzie od inwestorów prywatnych i do tego dokładana jest określona pula pieniędzy od inwestora publicznego, który w tym przypadku jest państwo czy jakiś budżet z Unii Europejskiej. I teraz mając taką konstrukcję, inwestor widzi, że do każdej złotówki, którą on zainwestował, są dołożone na przykład 2, 3, 4 złotówki od inwestora publicznego, dzięki czemu z jednej strony jego ryzyko jest mniejsze, a z drugiej strony, jeśli tak jest skonstruowany program, no to też jest pewna asymetria zysku, czyli on zarabia dużo więcej niż mógłby to zrobić za pośrednictwem tych pieniędzy. I tego typu zachęty spowodowały, że znajdowali się pierwsi inwestorzy. Najczęściej to byli albo przedsiębiorcy, którzy dysponowali jakimś większym kapitałem, albo osoby, które już wyszły z większych firm, czasem menedżerowie czy prezesi dużych korporacji. No i wtedy zbierało się te pieniądze od 10, 15, 20 tak zwanych LP-sów, czyli Limited Partners, i budowało się fundusz. I teraz to wszystko było potrzebne do tego, żeby w cudzysłowie nauczyć się inwestowania, bo prawda jest taka, że nie da się nauczyć inwestowania czytając o tym czy obserwując innych ludzi. Trzeba wyrobić szereg własnych umiejętności, czy to w zakresie sorcowania, czyli szukania startupów, prowadzenia z nimi rozmów, tworzenia określonych zapisów dotyczących współpracy, które później znajdują się w umowie inwestycyjnej. I to wszystko jest niezbędne do tego, żeby statystycznie niestety spalić część pieniędzy, które otrzymało się, ale na kanwie tego wyciągnąć wnioski i powielać to już później w bardziej efektywnej formie. I teraz to wszystko jest istotne dlatego, że na tych pierwszych programach wiele osób się uczyło. To znaczy ja jestem na tym rynku z różnych stron, bo zarówno po stronie startupu byłem, jak i po stronie spółki doradczej, funduszu, więc od 10 lat obserwuję tą scenę i widzę, że teraz fundusze, które radzą sobie najlepiej, zaczynały właśnie w tamtych czasach. To znaczy one, nawet jeśli teraz nie mają tego programu publiczno-prywatnego przy swoim funduszu, to one w pewien sposób się z tego wykluły. I teraz Starter i Bridge Alpha to są programy, które właściwie wyciągnęły polski rynek VC do takich rozmiarów, jakich nie było jeszcze nigdy. Dlatego, że mając to około 130 aktywnych funduszy, to historycznie jest rekord właściwie pod każdym kątem. Zarówno tego typu podmiotów, które funkcjonują na polskim rynku, jak i startupów, które otrzymują kapitał, jak i wysokości rund. To wszystko się składa, że ten rynek urósł do naprawdę sporych rozmiarów w porównaniu do tego, co było w przeszłości. Natomiast to Eldorado zaraz się kończy, to znaczy w 2023 roku, w związku z tym, że kończy się POIR, czyli tak zwana perspektywa unijna, w ramach której są te wszystkie programy skonstruowane, jest pewna kreska, to znaczy zanim wejdzie nowa perspektywa, pieniądze, które zostały ulokowane na tym rynku, muszą być wydane, rozliczone i dopiero zaczną się nowe programy, ale do tego potrzebne są odpowiednie rozporządzenia, do tego potrzebne jest ogłoszenie konkursów, przeprowadzenie, więc to na pewno potrwa.
I teraz w momencie, kiedy nagle z takiego pułapu, gdzie mamy faktycznie tych 130 funduszy, lądujemy w takim, gdzie zostaną tylko i wyłącznie te prywatne, czyli zostanie na przykład tego 20-30%, w zależności od tego, jak kto liczy, to obraz tego rynku zupełnie się zmieni. To znaczy o tyle, o ile teraz...
Przepraszam, że wejdę w słowo, za chwilę do tego przejdziemy.
Jasne.
Natomiast z tego, co powiedziałeś do tej pory, wynika, że tak naprawdę ta cezura kończy się w 2023 roku.
Tak.
Do tego czasu de facto być może pojawią się jednak pomysły i konkretne kolejne programy, które spowodują, że ten rynek dalej płynnie przejdzie w kolejną, bardzo podobną fazę, kiedy tego kapitału dzięki być może nowym programom będzie tyle samo. Czy zakładasz też taki scenariusz?
Myślę, że nie, bo z jednej strony oczywiście pojawiają się głosy, że Bridge Alpha będzie kontynuowane, ale w nieco innej formie, że Starter będzie kontynuowany, że faktycznie są nowe pomysły na to, jak wesprzeć VC, bo jakby nie patrzeć, to to wszystko jest robione po to, żeby jednak stymulować gospodarkę, tak? Ponieważ innowacyjność stymuluje gospodarkę, ma bezpośrednią korelację z PKB, więc to jest dobre dla naszego budżetu. Natomiast obserwując ten rynek, tak jak już mówiłem, od dłuższego czasu, widać było te dziury dotychczas, to znaczy widać było te przeskoki pomiędzy 3.1 KFK, następnymi programami, czy nawet poszczególnymi edycjami Bridge Alpha, więc tutaj chcąc nie chcąc, nasi rządzący potrzebują trochę czasu, żeby skonstruować dokładnie nowe wytyczne do tych programów, żeby ogłosić postępowania, żeby wtedy dopiero można było do tego zaaplikować. Średnio tak z perspektywy osoby, która składa tego typu wniosek, to bardzo często jest rok czy dwa, który jest potrzebny od momentu ok, przystępujemy do pracy, do momentu ogłoszenia i rozpoczęcia działań operacyjnych. Także to są spore okresy i moim zdaniem byłoby to niezwykle trudne, żeby je w tym momencie zgrać, więc wydaje mi się, że będzie jednak zastój w dopływie kapitału. Natomiast tam według mnie pojawi się jeszcze jedno ciekawe zjawisko, coś, co ja momentami nazywam wielką inflacją. Nie jest to nomen omen związane z naszą sytuacją makroekonomiczną teraz, natomiast chodzi o to, że do momentu tego 2023 roku, kiedy te pieniądze muszą być wydane, fundusze są w pewien sposób zobligowane do tego, żeby je wydać. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony był to ich plan który został zapisany w umowie, która została zawarta pomiędzy nimi a inwestorem publicznym. Co więcej, było to też zobowiązanie wobec inwestorów, którzy zainwestowali kapitał. I teraz w momencie, kiedy oni nie zrealizują tych działań, no to mogą liczyć na różnego rodzaju konsekwencje, czy to w postaci obcięcia pewnych budżetów, czy mniejszego potencjału. W każdym razie będzie to dla nich negatywny scenariusz. Rządzący, chcąc lepiej zarządzać tym kapitałem, widząc, jakie jest tempo inwestycyjne poszczególnych funduszy, w dużej mierze już zaczęli robić porządki. To znaczy część funduszy została zamknięta, część jest zawieszona, czekając na wyjaśnienia, a w części postanowiono, że pomimo tego, że działają w pewnym normatywnym trybie, biorąc pod uwagę ich tempo, nie będą w stanie już wydać tych pieniędzy, więc budżety zostały im obcięte. I teraz do czego to wszystko prowadzi? Do tego, że te ostatnie lata będą bardzo wzmożone, jeżeli chodzi o alokację kapitału przez VC, bo jeżeli rządzący będą mieli zarządzający, przepraszam, funduszami, będą mieli do wyboru albo alokować ten kapitał, albo go stracić, większość jednak będzie się decydować, żeby to alokować. W związku z tym ten kapitał powinno być relatywnie łatwiej uzyskać, no bo jednak są nadwyżki w bardzo wielu funduszach, a później dopiero pojawi się dziura, co tak naprawdę jeszcze bardziej podkreśli tą różnicę, to tąpnięcie, które nastąpi pomiędzy zakończeniem a oczekiwaniem na kolejne edycje programów wspierających.
Tak jest. Nie wiem, czy to, że pojawi się w tej chwili taki wysyp pieniądza na rynku, to jest akurat dobrze, jeśli chodzi o jakość poszczególnych projektów, w które te pieniądze będą inwestowane. To jest trochę inny temat. Natomiast pytanie jest takie, o jakich kwotach w ogóle mówimy, to znaczy ile w tych ostatnich latach rocznie było wpompowywane właśnie poprzez te publiczne fundusze w rynek, czyli innymi słowy, jak duża będzie dziura finansowa, która nas czeka.
Jasne, no wiesz, biorąc pod uwagę, że przeciętny fundusz w Polsce dysponuje kwotami powiedzmy pomiędzy 10 a 30 milionów złotych i ma to rozłożone na 4 lata, no to jeżeli pomnoży się to razy liczbę funduszy, no to pokazuje się pewna kwota. Tutaj zakładam, że warto by było się wesprzeć pewnymi oficjalnymi statystykami, które są gromadzone przez różnego rodzaju organizacje. Natomiast no, na pewno będzie to duży skok i teraz to, co jest istotne, to to, że Na tą perspektywę też powinny się nastawić startupy, to znaczy jeżeli teraz są młodzi ludzie, którzy rozwijają swój pomysł, to powinni wziąć tą zmianę pod uwagę, dlatego że może się okazać, że dojdą do tak zwanego MVP czy do pierwszej trakcji, czyli pierwszych przychodów ze swojego startupu w momencie, kiedy będzie właśnie ten przeskok. I teraz im będzie strasznie trudno pozyskać kapitał, więc jeżeli ktoś ma taką możliwość, to lepiej się rozejrzeć i zacząć robić to trochę wcześniej. Oczywiście są też różne alternatywne formy pozyskiwania kapitału. Cały czas pozostaną aniołowie biznesu, pozostanie crowdfunding udziałowy, jest dla bardziej zaawansowanych spółek New Connect, możemy zrobić ICO, więc tych możliwości jest relatywnie dużo. Natomiast ten rynek inwestycyjny na pewno w najbliższym czasie się zmieni i zarówno zarządzający funduszami, jak i startupy muszą to wziąć mocno pod uwagę.
Tak, a możemy postawić taką tezę, że fakt, że tych pieniędzy już nie będzie tak dużo i będą one trudniej dostępne, czy paradoksalnie nie poprawi to jakości polskiego rynku startupów, to znaczy inwestorzy będą bardziej uważnie wybierali projekty, w które chcą zainwestować, czyli już na starcie trzeba będzie wyjść z projektem naprawdę dobrym. Już na starcie founderzy będą musieli zaprezentować coś ekstra, żeby uzyskać pieniądze, mając świadomość, że tych pieniędzy jest dużo mniej. Czyli de facto czy nie będzie to dobre dla polskiego rynku tech, dla polskiego rynku startupów, dla polskich innowacji. Być może po prostu Polacy będą na wyższym poziomie prowadzić teraz te inwestycje.
Wiesz co, to jest trudne, trudne zagadnienie. Tutaj warto się wesprzeć statystykami. My w tym roku zrobiliśmy 11 inwestycji. Zaraz, zaraz robimy 12, więc to jest średnio jedna inwestycja miesięcznie. Patrząc na całokształt naszych działań, jesteśmy według dwóch niezależnych, czy nawet trzech niezależnych raportów jednym z najbardziej aktywnych funduszy VC early stage w Europie Środkowo-Wschodniej. I teraz my inwestujemy w około 1%, nawet niecały, tego, co analizujemy. Czyli lekko licząc, my przeanalizowaliśmy w tym roku już ponad 1200-1300 spółek, żeby wybrać te docelowe 12, które chcemy zrobić. I teraz rynek ma pewną ograniczoną pojemność, to znaczy to nie jest tak, że tych startupów się jakoś niesamowicie, że ich liczba się jakoś niesamowicie mnoży. Są delikatne wzrosty, choć w czasie pandemii ja raczej mam taką obserwację, że nastąpiło pewne wyhamowanie, więc na pewno masz rację w tym, że ten kapitał będzie przyznawany dużo uważniej i w efekcie dużo mniej spółek dostanie finansowanie i pewnie będą sobie lepiej radzić. Natomiast z drugiej strony te statystyki dotyczące portfeli funduszy są dosyć okrutne, to znaczy dalej jest tak, że jednak no to 70-80% startupów no, nie osiąga spektakularnego sukcesu, nawet jeżeli jest wspierane przez VC, tak, po tak dużej filtracji. I to nie o to chodzi, że to są wszystko nietrafione pomysły, które upadają, no ale fundusze, chcąc zarobić, muszą celować w co najmniej kilkukrotne wzrosty wartości. Muszą de facto szukać takich spółek, które rozwijają się w trzycyfrowym tempie, więc jeżeli fundusz zainwestował przeciętny 1 000 000 złotych w spółkę i później zarabia na niej 1 300 000, no to to raczej jest uznane jako nieudana inwestycja, pomimo faktu, że wystąpił zysk, tak? Dlatego, że tutaj trzeba patrzeć na to nieco szerzej, bo zysk per inwestycja to jest jedna rzecz, natomiast mamy jeszcze budżet operacyjny, czyli te pieniądze, które otrzymujemy od inwestorów po to, żeby mieć na wynagrodzenia, po to, żeby iść do notariusza, po to, żeby zapłacić za prawników, więc ten budżet też musi skądś się wziąć i w efekcie, jeżeli byśmy wszystkie inwestycje zrobili na tak małym poziomie rentowności, no to w całości wynik byłby ujemny, prawda? Więc to jest jedna perspektywa. Druga perspektywa jest taka, że jednak jeśli wliczymy to, że części nie osiągniemy nawet takiego średniego sukcesu i to będą tak zwane write-offy, czyli po prostu inwestycje, które się nie udały i nic na nich nie zarobiliśmy, no to trzeba w jakiś sposób nadrobić ten kapitał, tak? Są takie fundusze, które skupiają się faktycznie na szukaniu jednorożców, czyli mają taką ambicję, żeby jedna, dwie inwestycje zwróciły im cały portfel, a są takie jak nasz fundusz, który bardziej asekuracyjnie inwestuje, to znaczy szuka raczej spółek, które dają ten wzrost na pieniądzu razy 5-7. Dzięki temu ryzyko jest nieco, nieco mniejsze, a wynik i tak jest satysfakcjonujący dla naszych inwestorów, bo też VC zaczęło się zmieniać w tym kontekście, że to już nie jest tak, że wszyscy uparcie biegają za tymi jednorożcami, wszyscy szukają bardzo ryzykownych startupów technologicznych. Tutaj nastąpiła już dosyć duża dywersyfikacja, dlatego że po raz pierwszy na polskim rynku jest duża konkurencja i to wywarło bardzo pozytywne zmiany.
A czy w takim razie, skoro tak jak wieszczysz i co wydaje się rzeczywiście jak najbardziej prawdopodobne, no zniknie z rynku już niebawem bardzo dużo pieniędzy, czy jakimś sposobem, żeby załatać Tę dziurę, która powstanie, są zachęty, nie wiem, dla funduszy zagranicznych, czy zagraniczny pieniądz w jakiśkolwiek sposób, na przykład za pomocą jakichś rządowych zachęt, chociaż nie wiem, czy akurat rząd ma tu coś do powiedzenia i do zaoferowania. Czy to byłoby rozwiązanie tego problemu?
Na pewno zwiększy się liczba inwestycji zagranicznych w Polsce. Pytanie, czy to jest dobre dla polskiej gospodarki, czy nie. Tutaj ja nie znam się na makroekonomii, ale słyszałem dosyć rozbieżne zdania na ten temat, bo teoretycznie uważa się, że jeżeli jest więcej pieniądza zagranicznego inwestowanego w Polsce, to jest to lepsze. Z drugiej strony jednak uważa się, że to te polskie fundusze, które są w stanie systematycznie zwiększać wartość aktywów, którymi zarządzają i później wychodzą z tym na zewnątrz, powodują, że ta gospodarka w cudzysłowie kręci się lepiej. Tak więc tutaj ciężko się mi do tego odnieść. Natomiast to, co jest ważne, to to, że dalej jest relatywnie trudno uzyskać, moim zdaniem, zagranicznego inwestora. To znaczy, jeżeli popatrzymy na znowu statystyki i te spółki, którym się udało zdobyć rundy zagraniczne, to ich jest zdecydowanie mniej od tych, które dostały kapitał od polskich funduszy, dlatego że bardzo często, żeby pozyskać inwestora zagranicznego, trzeba już mieć jakieś zagraniczne sukcesy. To znaczy musi być jakiś jeden czy dwa zagraniczne rynki otwarte, musi być pewna kultura organizacyjna nastawiona na międzynarodowość, tak żeby ten fundusz widział, że tam jest faktycznie potencjał do skalowania międzynarodowego. I teraz w Polsce bardzo często jest popełniany taki błąd, że zrobimy tak, najpierw rozwiniemy tą spółkę w Polsce, a później pójdziemy za granicę. Tylko problem polega na tym, że w momencie, kiedy ta spółka się rozwija, ona zbyt bardzo adaptuje się do polskiego rynku, do polskich preferencji konsumentów, do polskich regulacji, do marketingu na polskim rynku i wtedy paradoksalnie to wyjście za granicę jest trudniejsze, dlatego że od samego początku nie ma tego nastawienia na globalizację, internacjonalizację i nie ma takiego myślenia, które powoduje, że my nie skupiamy się na konkretnym rynku, tylko my powinniśmy być w pewien sposób agnostyczni geograficznie. To znaczy, że nasz produkt może być sprzedawany na bardzo różnych rynkach, w bardzo różny sposób i my musimy szukać takich metod, które są w pewien sposób uniwersalne. A to podejście najpierw w Polsce, później za granicą powoduje, że bardzo często pewne rzeczy trzeba wymyślać od nowa, żeby zobaczyć de facto, jak inne nacje będą na to reagować. Więc summa summarum, ta współpraca z zagranicznymi funduszami jest bardzo wartościowa i na pewno bardzo dobra dla nas, ale to też nie jest tak, że nagle zagraniczne fundusze rzucą się na polski rynek, bo zobaczą, że jest luka kapitałowa.
Tak jest, czyli przesłanie z naszej dzisiejszej rozmowy do funderów, do polskich startupów, czy do ludzi, którzy mają pomysł na innowacje, jest taki, że nie czekajcie, te pieniądze, które są do wzięcia, niebawem się kończą, przynajmniej w takiej ilości, w jakiej dostępne są teraz. Także nie czekajcie, szukajcie inwestorów. I drugie przesłanie jest następujące, niemniej niech wszyscy szykują się na to, że już za kilkanaście miesięcy może nastąpić pęknięcie bańki na rynku startupów i wtedy czeka nas dłuższy lub krótszy okres takiej startupowej, może nie smuty, ale będzie dużo trudniej pozyskać kapitał. Więcej na temat tego, co dzieje się na rynku startupów w Polsce, ale nie tylko, i na rynku funduszy venture capital piszesz w swoich artykułach. Od pewnego czasu zamieszczasz regularnie takie insiderskie artykuły, insiderskie relacje z rynku VC. Dlaczego to robisz? Nie wystarcza ci bycie aktywnym inwestorem, ale chcesz się też dzielić tą wiedzą. Z czego to wynika? Niech to będzie ostatnie pytanie w naszej rozmowie.
Obserwując ten rynek i widząc, jak bardzo zarządzający są zajęci, cały czas nie ma pewnego źródła informacji, które pozwoliłoby startupom poznać nas od wewnątrz. W jaki sposób myślimy, w jaki sposób wybieramy startupy, co jest dla nas ważne w analizie konkurencji, jak patrzymy na wyceny. I teraz, jeżeli startupy będą miały tą wiedzę i będą miały ją bezpośrednio od ludzi, którzy zarządzają tym rynkiem, wtedy też lepiej będą mogły przygotować się do rozmów, będą miały większą szansę na pozyskanie finansowania i będą lepiej przygotowane do tego, żeby budować sobie pewną długofalową strategię w oparciu o zewnętrzną współpracę z inwestorem. Dlatego, że jednak większość startupów, jak popatrzymy statystycznie, podchodząc pierwszy raz do tego rynku inwestycyjnego, jest zupełnie do tego nieprzygotowane i to na takim bardzo pragmatycznym poziomie, to znaczy nie wie do końca, na czym skupić się w pitch decku, nie wie de facto, jakie pytania zada inwestor, co więcej, nie wie, co on powinien zrobić, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo, że ten inwestor się do niego odezwie. Więc te wszystkie treści, które zamieszczam, są pewnego rodzaju ukłonem w stronę tego naszego ekosystemu polskiego startupowego, bo liczę na to, że ludzie, którzy się w pewien sposób tym zainspirują i dzięki temu szybciej rozwiną swoją spółkę, wniosą do niego coś fajnego od siebie i wszyscy jako ekosystem, czy nawet jako Polacy na tym zyskamy.
Tak jest, dziękuję bardzo. Twoje artykuły można znaleźć na Twoich social mediach, a od jakiegoś czasu publikujemy je także w CRN Polska. Moim i Państwa gościem był Szymon Janiak, współzałożyciel i partner zarządzający w funduszu Venture Capital czysta3. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję, Tomku, dziękuję wszystkim słuchaczom za ich czas.
Tomasz Gołębiowski, redaktor naczelny CRN. Do usłyszenia. Dziękuję.